Cześć, dzisiaj na tapecie bardzo drogi produkt marki YSL, albo innymi słowy, przepraszam wszystkie panie, które poczują się obrażone moją złą wymową, Yves Saint Laurent Fusion Ink Foundation. Mój jest w kolorze dość ciemnym, takim pasującym do mojej obecnej apolenizny i to jest 40BD40. Tak, drogi produkt. Kupiłam oczywiście na wyprzedażach chyba minus 30% w Douglasie czy w Sephorze, czy gdzieś tam. Cena 219 zł to jest cena regularna, pojemność 25 ml. Znowu nas chcieli oszukać. Co to za podkład ostatnio miałam, który był też mniejszy niż to wypadało. Ja oglądałam recenzję tego podkładu w internecie, one były bardzo, bardzo pozytywne. Jestem zaskoczona, dlatego że na sephora.pl on ma ocenę tylko 3,2 na 5 gwiazdek, więc nie za bardzo. Opis jest taki. Lekki jak piórko, trwały niczym atrament. Komfort 24 godziny. Do jakiego rodzaju makijażu? Idealna cera, żadnych kompromisów, trwałość i komfort przez okrągłe 24 godziny. Dzięki nowej hybrydowej technologii atramentowa tekstura zapewnia wyjątkową trwałość, doskonałe wchłanianie oraz idealne pokrycie. Cera jest jednolita, o matowym, rozświetlającym wykończeniu oraz zachowuje doskonały wygląd aż do zmycia makijażu. Znakomity rezultat bez widocznej warstwy kosmetyku, dzięki czemu każda kobieta może cieszyć się doskonałą cerą przez cały dzień. Opinię przeczytacie sobie, zostawię Wam link, ale ogólnie jest fajny dla młodych, 2 gwiazdki, lekki jak piórko 5 gwiazdek, 4 gwiazdki naturalny, niewyczuwalny efekt jak piórko, 2 gwiazdki rozczarowanie za wysoką cenę, średni, przereklamowany, etc. We will see. Opakowanie bardzo ładne i bardzo luksusowe, faktycznie takie przywodzące na myśl troszeczkę opakowanie jakieś, nie wiem, atramentu, coś w tym stylu. Ja go nałożę klasycznie, czyli syntetycznym pędzlem. Dzisiaj mam akurat czystą, umytą T10. A propos czystych i umytych pędzli, ja ostatnio na podstawie jakichś tam poszukiwań w internecie wymyśliłam miksturę, no nie wymyśliłam, ale na podstawie pewnych sugestii internetowych zrobiłam miksturę do mycia pędzli i teraz muszę Wam powiedzieć, że szok polega na tym, że tak. Przede wszystkim to jest pędzel suszony bez osłonki żadnej i dzięki tej miksturze kompletnie żaden włosek nie odstaje, ani w tych, ani patrzę w bok, bo tam leżą umyte, ani w Duo Fiber. Po drugie to jest stary pędzel, ja go już mam od dawna i one nawet jakby po mydle takie zasuszone trochę i sztywnawe się robiły, w tej chwili w ogóle ich nie czuć. One są tak miękkie, jakby były nie wiem czym nawilżone, a kompletnie nie używałam żadnej odżywki, tylko tej mojej mikstury trzyskładnikowej. Jest bardzo milusi i bardzo przyjemny, więc dajcie znać, czy chciałybyście taką aktualizację mycia pędzli. To chętnie Wam nagram. Podkład oczywiście wstrząsnę. Zdejmuje się kapsel nakrętkę i mamy taki aplikator podobny jak był w tym w Marku Jacobsie.
Jeżeli używacie na sobie i nie macie jakichś stanów zapalnych, to nie ma raczej problemu. Jeżeli używacie na kimś, to zawsze lepiej trochę wyjąć i gdzieś z dłoni czy z czegoś tam sobie aplikować. Bardzo lekki, bardzo wydajny. Trochę za jasny dla mnie w tej chwili. Dość przyjemnie kryje. Po tych opiniach spodziewałam się, że on w ogóle nie będzie krył. Wczoraj testowałam produkt, który miał właśnie mocno kryć, a nie krył wcale. Więc jestem zaskoczona. Tylko na czole będzie za jasny. Trochę jakoś dziwnie osiada na skórze. Jakoś się marzy dziwnie. Czy coś dziwnego się tu dzieje? Ja nałożyłam pod spód krem, który bardzo często nakładam pod podkłady. To jest ten tutaj, Anew Hydra Advance i nie wiem, co mi się tutaj robi takiego dziwnego. Słuchajcie, to wygląda, jakby mi schodziła skóra normalnie z twarzy. Wiecie co? Falstart. Ja spróbuję z innym kremem, bo to tak nie może być. Nałożę ten krem. Podejście numer 2. Słuchajcie, dziwne zjawisko, bo już na tym naprawdę nie powinno się nic dziać. A on tak się zachowuje, że jakby nie można go za długo rozcierać, bo zaczyna pokazywać fakturę skóry w negatywnym sensie i zaczyna się robić taki brzydki na skórze. Nie wiem, co jest grane. Można go dosłownie nałożyć pach, pach i gotowe, bo inaczej on się zaczyna jakoś dziwnie mazać. Słuchajcie, to jest totalnie dziwne zjawisko. Kamera aż się przesunęła. Widziałyście, jak on się złuszczył dziwnie? Ja w ogóle nie wiem, co jest grane. Nie no, spróbuję jakoś na siłę wykończyć ten makijaż. Nie wiem, czy ja coś robię źle, czy tu jest jakiś fuck up z produktem, czy co jest grane. Ale jestem w szoku, czegoś takiego to jeszcze nie miałam, to do tego stopnia. Nie wiem, zastanawiam się, co tu się dzieje. Bo żeby to było na jednym kremie, ale na dwóch, a już na ten z Nivea na pewno się nie łuszczy aż tak. O Jezu, ale dramat po prostu. Ja wyglądam, jakbym miała łuszczycę. Żeby on mi to w tej chwili zrobił na całej twarzy. Nie wiem, czemu mam najbardziej na czole. Czyżbym tamtego kremu nie dotarła? Nie wiem, jestem w szoku, aż mnie zamurowało. Ja na szczęście dzisiaj specjalnie się ludziom nie będę pokazywać, więc to tak zostawię. Najwyżej zrobię jakiś update i jutro mu dam kolejną szansę, ale nie wiem. Do konturowania twarzy użyję tej palety ze Smashboxa. I na usta pójdzie szminka Rimmel The One, The Only One w kolorze It's a Keeper 200. Słuchajcie, ja wiem, że to jest takie ciut niezgodne z zasadami testów, ale ja po prostu muszę spryskać buzię Fix Plusem z Maca, więc weźmiemy pod wzgląd, że on nada trochę mojej buzi takiego połysku, ale nie wpłynie na przedłużenie makijażu, bo no ja wyglądam, jakbym się łuszczyła, po prostu nie wiem, co jest grane.
Na razie to jestem w szoku. I tyle. Jest 12. Spotkamy się wieczorem. Bye. Hej, wróciłam właśnie do domu, jest godzina 21, więc podkład na buzi jest już dobrych kilka godzin, jak same widzicie. I chyba niestety znowu będę jęczeć. Nawet nie wiem, gdzie tego dziada położyłam. Tu jest. Po pierwsze, mam wrażenie, że bardzo słabo utrzymał mi się kontur na buzi, a już w ogóle bronzer. Co jest dość dziwne, dlatego że te bronzery, te produkty ze Smashboxa są bardzo mocno napigmentowane i bardzo trwałe. Jakoś dziwnie też trochę zważył mi się tutaj, jak to się nazywa? <laughs> Rozświetlacz, sorry, jestem zmęczona. I nigdy mi się nic takiego nie zdarzyło, że on się normalnie jakby odciął od skóry, co wygląda dziwnie. Trochę mam uwidocznione minimalnie zmarszczki na czole, ale minimalnie. Twarz wygląda nieestetycznie. Tutaj w środkowej części buzi się praktycznie totalnie wytarł. Dobra, jest zima, wytarł się od chusteczki, niech mu będzie. Ale tu się jakoś podznaczał. Dalej coś dziwnego jest przy czole. Nie wiem, no po prostu mi się nie podoba, no nie za taką kasę. Mógłby trochę lepiej kryć. On ma taką bardzo suchą formułę. Niby on jest faktycznie super lekki, dobrze napigmentowany, a wcale bardzo, bardzo dobrego krycia nie daje i coś dziwnego się z nim działo. Widziałyście, że on się jakoś dziwnie marszczył jakoś, no zbierał, rolował, nie wiem. Przepraszam, jak mi się uda, to jutro dam mu jeszcze jedną szansę i nałożę go tylko na tą wodę nawilżającą z Urban Decay albo z Smashboxa i dam Wam znać, zrobię taką aktualizację recenzji, czy on się nałożył lepiej. A teraz idę jeszcze popracować i idę spać, gdyż padam na facjatę. Bye. Hej, minęło kilka dni, od kiedy recenzowałam i testowałam ten podkład, to jest Ink Fusion chyba, tak? Zaraz Wam powiem, jak się nazywa dokładnie. Fusion Ink Foundation z Yves Saint Laurent. I no wyście to przed sekundą oglądały, więc tam się jakiś dramat dział z tym podkładem, z nakładaniem, z ważeniem i w ogóle. Ja jestem gdzieś, no nie chce mi się wierzyć, ale gdzieś tam w środku w głowie jestem pewna, że to była wina tych kremów, tylko to są dwa kremy, które są sprawdzone pod wieloma, wieloma produktami i nie wiem, co się stało, natomiast dzisiaj dam mu kolejną szansę, ostatnią już. Po tej stronie twarzy mam spryskaną skórę tylko tą mgiełką B6 z Urban Decay. Piszecie, że ona nie jest dostępna w regularnych szafach, w sensie takich tych sephorowych, nie wiem, nie przyglądałam się specjalnie. Ja ją kupiłam na lotnisku w Warszawie. A po tej stronie mam krem, który jest przegenialny, to jest z firmy It's Skin koreańskiej, Prestige Krem z wyciągiem ze ślimaka. I on, jak widzicie, chyba widać, że po tej stronie buzi jest minimalnie bardziej świecący, ale on jest bardzo taki nawilżający i nie zostawia żadnej warstwy ani niczego, więc jak on ten podkład znowu da jakieś jaja, to ja już po prostu wymięknę.
Pędzel mam czysty, też nie ma na nim żadnego produktu. Spróbujemy. Najpierw po tej stronie spróbuję, gdzie jest tylko mgiełka. Chociaż to by mi się nie podobało, gdyby on pozwalał pod siebie tylko nałożyć mgiełkę, bo to dla mnie żadne nawilżenie. Nie wiem, może jakieś bazy by się sprawdziły, ale ogólnie za te pieniądze to by był strasznie problematyczny produkt. Nigdzie nic się nie roluje, ale on jakby osiada w strukturze skóry. I tu mam lekko przesuszoną skórę, bo mam taki lekki katar. I to jest momentalnie podkreślone, widzę. Na czole dalej jest mi ten podkład za jasny. No wygląda trochę lepiej, ale i tak jest tutaj jakaś dziwna historia. Nie wiem, ala skórki czy coś, a to nie mogą być też skórki, bo ja dzisiaj przed nagraniem jeszcze specjalnie zrobiłam peeling, nałożyłam maskę nawilżającą i moja cera nie jest w aż tak złym stanie. Zobaczę po stronie z kremem, chociaż powiem Wam, że się normalnie boję. Tu nawet o dziwo trochę lepiej się zachowuje niż po tej stronie. Jakoś tak ładniej się przyczepia do skóry. Chociaż po chwili on tak jakoś dziwnie osiada na meszku na twarzy. Tu się zebrał automatycznie w kąciku nosa i jeszcze jak próbuję rozetrzeć, to się wyciera do zera. Niestety podtrzymuję moją negatywną opinię o tym podkładzie. Jestem strasznie zawiedziona. Bardzo drogi produkt i bardzo, i bardzo kiepski. Gdyby była w Polsce dostępna normalna polityka zwrotu do perfumerii, to na pewno bym go oddała, bo mi się nie podoba. Jak wygląda na buzi, co robi. No okropny, mimo tego, że już naprawdę dziś... O Jezu, no strasznie wygląda, po prostu wygląda strasznie, nie wiem. Jestem na nie, nie polecam Wam tego podkładu. To jest pierwszy podkład chyba wysokopółkowy, który do tego stopnia mnie zawiódł. Okropny jest, uważam, że to jest wysokopółkowy, bardzo kiepski podkład, przynajmniej kiepski w odczuciu skóry suchej. Być może na tłustej wygląda jakoś lepiej, ale podejrzewam, że się z kolei długo nie utrzyma. No ja jestem na nie. I to wszystko na dzisiaj, szkoda. Jestem sfrustrowana. <laughs> Szkoda, nie, naprawdę szkoda. To wszystko na dzisiaj, do następnego razu, buziaki.